Witam Cię w podcaście Klinika Emocji w serii Moc Słowa, gdzie analizuję wybrane cytaty, które poruszają serce. Z tej strony nagrywa Grzegorz Zięba. Tytuł tego podcastu to Zakochani w swoim cieniu. W tym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego zakochujemy się w ludziach, którzy przypominają nam o nas samych. O tym, jak tracimy po drodze kawałki siebie i co to znaczy, gdy nagle nie potrafimy już kochać naprawdę. Zobaczysz, że to, co cię przyciąga w drugim człowieku, wcale nie należy do niego, tylko do ciebie, ale jest zapomniane. Ten podcast to nie jest historia o relacjach, tylko o powrocie do siebie. Bo zanim oddasz komuś serce, musisz najpierw znaleźć własne. Dlatego za chwilę zanurzymy się w słowa, które mówią więcej niż tysiące terapii. Cytat pochodzi z książki Boska Matryca autorstwa Gregga Bradena. Podcast składa się z 6 części. Rozdział pierwszy. Magnetyzm niedokończonego wnętrza. Rozdział drugi. Miłość jak lustro, nie mit. Rozdział trzeci. Syndrom duszy bez siebie. Rozdział czwarty. Uśpione części. Nasze ukryte skarby. Rozdział piąty. Jak zbudować siebie z powrotem. Rozdział szósty. Zakończenie. Nie potrzebujesz drugiego człowieka, by być całością, ale możesz go kochać z poczucia pełni. A oto cytat. Gdy odnajdujemy w innych nasze brakujące części, czujemy się nieodparcie i potężnie do nich przyciągani. Możemy nawet wierzyć, że potrzebujemy ich w naszym życiu, dopóki nie przypomnimy sobie, że to, co nas tak w nich przyciąga, wciąż w nas pozostaje. Po prostu uśpione. Rozdział pierwszy. Magnetyzm niedokończonego wnętrza. To jeden z tych cytatów, który nie tylko zostaje w głowie. On wchodzi głęboko w ciało i w duszę. I jeśli człowiek ma choć odrobinę uczciwości wobec siebie, to zaczyna się cofać pamięcią do tych momentów, gdy poczuł, Że ktoś go dopełnia. Uczucie, jakby na chwilę przestało czegoś brakować. Jakby przez moment zapadła cisza. Znasz to? To uczucie bycia przyciąganym. Ono nie jest przypadkowe. To nie miłość. To nie zakochanie. To nie magia, ani tym bardziej bliźniacze dusze. To nasz wewnętrzny radar dopełnienia, który wykrywa, co jest w nas zamrożone. To nie on czy ona cię dopełnia. To ty siebie zobaczyłeś, zobaczyłaś w kimś innym. Twoją siłę, której się wyparłeś. Twoją radość, którą zakopałaś. Twoją dzikość, którą zamknąłeś na cztery spusty, żeby pasować do świata. I to jest najbardziej bolesne i najbardziej uzdrawiające zarazem, bo kiedy zrozumiesz, że to był twój cień, który się przez drugiego uśmiechnął do ciebie, zaczynasz odzyskiwać fragmenty duszy. Zamiast lecieć za kimś jak ćma do ognia, możesz zacząć wracać do siebie. Ale to wymaga odwagi, bo trzeba się zgodzić, że to nie drugi cię porwał. To ty sam, sama siebie porzuciłaś. Dawno temu. Rozdział drugi. Miłość jak lustro. Nie mit. Zakochujemy się jak dzieci, ale nie w drugim człowieku, tylko w tym, co on nam przypomina. Bo kiedy on wchodzi pewnym krokiem do kawiarni, to nie on robi ci zamieszanie w sercu. To ta wersja ciebie, która umiała tak chodzić, która była pewna, odważna, żywa. Ta, którą uśpiłeś, uśpiłaś. To, co nas przyciąga, to nie tylko potrzeba, to tęsknota za całością. I nie chodzi o to, że on ma coś, czego ty nie masz. On po prostu pokazuje ci, kim kiedyś byłeś, byłaś, zanim to w sobie wyłączyłeś, zanim to wyłączyłaś. Albo kim się boisz być. I w tym leży święta ironia miłości, że w każdym zakochaniu jesteśmy trochę dziećmi szukającymi swojego odbicia. Wierzymy, że to ktoś z zewnątrz nas uratował, a to tylko przypomnienie o tym, kim byliśmy, zanim przyszła edukacja, religia, trauma.
Zakochanie to nie jest przylgnięcie do drugiego. To jest przylgnięcie do siebie, tylko jeszcze nieświadome. Dlatego niektórzy nie wytrzymują tej bliskości, bo czują, że zaraz coś się w nich odblokuje. A odblokowana dusza już nie da się wcisnąć z powrotem w pudełko. Rozdział 3. Syndrom duszy bez siebie. Znam wiele takich historii w terapii. Ktoś przychodzi i mówi: to był mój bliźniaczy płomień, moje wszystko, mój sens życia. A ja pytam, a co dokładnie cię tak w nim przyciągało? I wychodzi, że to była siła, której on nie miał odwagi w sobie jeszcze obudzić, albo radość, albo luz, albo bezwstydna autentyczność. I wtedy pada pytanie, czy naprawdę tego człowieka potrzebujesz? Czy może po prostu zapomniałeś, zapomniałaś, że to jest w tobie? I tutaj się zaczyna prawdziwa robota. Bo łatwiej wierzyć, że to ktoś ma klucz. Nie, że to twój własny zamek czeka na przebudzenie. Nie chodzi o to, żeby umniejszyć relacji. One są piękne, one są prawdziwe, ale jeśli cała twoja dusza wisi na drugim człowieku, to znaczy, że dawno temu przestałeś wierzyć w siebie. I to nie jest twoja wina. To jest ślad po braku miłości, który przyszedł z dzieciństwa. Ale dziś już nie musisz być dzieckiem wewnętrznie żebrzącym o uwagę. Możesz być dorosłym, który mówi: dziękuję ci, że mi przypomniałeś, przypomniałaś, kim jestem. Rozdział 4. Uśpione części. Nasze ukryte skarby. W duchowości jest taka mądrość, że to, co nas rani, prowadzi nas do źródła. Ale mało kto mówi o tym, że to, co nas zachwyca, prowadzi nas do tych samych drzwi. Tyle, że klucz jest subtelniejszy. Nie trzeba cierpieć, żeby się obudzić. Czasem wystarczy się zachwycić i nie uciekać od tego. Nie umniejszać, nie projektować. To, co cię przyciąga w kimś, to jest zaproszenie od duszy. Zobacz, to jesteś ty, tylko śpiący. I wtedy masz wybór. Albo dalej śnić cudzym snem, albo wreszcie wstać i przypomnieć sobie własne światło.
Zachwyt nie jest słabością. To są wrota. Ale nasze ego nauczyło się traktować zachwyt jak zagrożenie, bo wtedy zaczyna się zmiana. A zmiana boli, nawet jeśli prowadzi do dobra. Dlatego czasem potrzebujemy kogoś, kto nas nieświadomie zachwyci, żebyśmy w końcu odważyli się wrócić do siebie. Rozdział 5. Jak zbudować siebie z powrotem. 10 kroków. Krok pierwszy. Najtrudniejsze pytanie, jakie możesz usłyszeć po rozstaniu, brzmi: co tak naprawdę w nim kochałaś? Nie, czy on cię zdradził. Nie, czy był dla ciebie dobry. Tylko, co cię w nim poruszyło najgłębiej? Bo to jest pierwsza wskazówka nie o nim, tylko o tobie. To pytanie boli, bo nie ma na kogo zrzucić odpowiedzialności. Ale właśnie dlatego prowadzi do prawdy. Bo gdy przestajesz go analizować, zaczynasz odzyskiwać siebie. Nie w bólu, tylko w świadomości. I to jest właśnie pierwszy krok. Przestań patrzeć na niego jak na stratę. Zacznij patrzeć na niego jak na lustro. Krok drugi. Bo jeśli kochałaś jego siłę, to twoja siła nie zginęła. Może była zakopana pod lękiem. Może była zasypana rolą, którą przyjęłaś dla świętego spokoju. Ale ona tam była. I to nie jego czy jej moc cię przyciągała. To twoja własna siła, uwięziona. Krzyczała do ciebie przez jego postać, przez jej postać. To nie fascynacja, to tęsknota. Nie, och, jaki on był męski, tylko Boże, ja też tak chcę. I to jest drugi krok. Przestań widzieć w nim źródło. Zacznij widzieć w sobie brak. Bo jeśli czegoś w sobie nie masz, to zawsze zakochasz się w tym, kto to nosi. Nie po to, żeby go kochać, tylko żeby sobie przypomnieć. Krok trzeci. Jeśli jego spokój cię zachwycał, to nie on był spokojny. To ty byłaś zmęczona swoim wewnętrznym chaosem. Jego obecność dawała ci ciszę, której sama nie umiałaś znaleźć. I wtedy wchodzisz w pułapkę. On mnie uspokaja. Ale prawda jest inna. On tylko pokazywał, że ty też możesz odpocząć. Trzeci krok to uznać, twój układ nerwowy tęskni za ciszą, nie za człowiekiem. Ona jest w tobie, tylko dawno tam nie zaglądałaś.
I teraz już nie musisz się łapać ludzi jak koca. Możesz nauczyć się siebie przytulać, bo nie każdy spokój musi przychodzić z zewnątrz. Krok czwarty. Jeśli jego twórczość cię porwała, to dlatego, że twoja wena nie umarła. Ona tylko została zawieszona na haku. Najpierw obowiązki, potem ja. Zakochałaś się w człowieku, który żył bez tłumaczenia się. Bo gdzieś w tobie mieszka artystka, która nigdy nie dostała szansy. I on był jak sygnał z głębokiej przestrzeni. Zobacz, to też ty. Czwarty krok. Nie podziwiaj, przypominaj. To nie jego talent cię poruszył. To twoje zamknięte drzwi się uchyliły. A teraz możesz tam wejść. Sama. Bo wena nie odchodzi, tylko czeka, aż znów ją zobaczysz. Krok piąty. To nie są puste słowa. To nie są ładne teorie na slajdach. To są konkretne tropy do wnętrza. Mapy powrotu do miejsc, z których się wyprowadziłaś. Nie po to, żeby kogoś odzyskać, tylko po to, żeby znowu siebie poczuć. I to nie ma być analiza, to ma być odwaga. Bo na tym etapie nie myślisz już, dlaczego tak się stało, tylko pytasz, co mogę odzyskać z tego, co poczułam. Nie co on mi dał, tylko co się we mnie poruszyło. Krok szósty. Prawdziwe uzdrawianie nie polega na naprawianiu się. Ty nie jesteś popsuta. Po prostu poszłaś za daleko od siebie. I teraz czujesz, że coś trzeba naprawić, bo nie działa. Ale to nie ty nie działasz, tylko zapomniałaś, jak to było, gdy byłaś sobą. Szósty krok. Przestań się leczyć. Zacznij się przypominać. To jest inna energia. Nie muszę się ogarnąć, tylko czas wrócić do siebie. Nie poprawiaj siebie. Przytul siebie. Bo w tym wszystkim nie chodzi o to, kim się stałaś, tylko kogo zgubiłaś. Krok siódmy. Bo ty byłaś tym wszystkim, zanim ci wmówili, że nie wolno. Byłaś dzika, mocna, śmiejąca się za głośno. Byłaś miękka, wrażliwa, kochająca świat bez filtra. Byłaś spontaniczna i prawdziwa.
I to nie przeszło, to się schowało. Siódmy krok to przypomnieć sobie siebie sprzed świata. Nie wstydzić się tej wersji. Nie gasić jej, bo komuś niewygodnie. Nie przepraszać, że jesteś. Bo prawdziwe życie zaczyna się tam, gdzie przestajesz się chować. Krok ósmy. Odzyskiwanie siebie to nie wyczyn. To nie dziesięciodniowy pobyt na Bali. To małe gesty codziennego przypominania. To powiedzenie nie wtedy, kiedy zwykle mówisz ok. To zostanie ze sobą w trudnej emocji, zamiast się rozpraszać. Ósmy krok to codzienne decyzje, które mówią: jestem dla siebie ważna. Nie głośno, nie teatralnie, po cichu, ale stanowczo. Bo największe przebudzenia dzieją się nie na scenie, tylko w kuchni, w łazience, w duszy. Codziennie po kawałku wracasz. Krok dziewiąty. Odzyskać siebie to spojrzeć w oczy tej, którą porzuciłaś, która została w tamtym domu, przy tamtym ojcu, przy tamtym chłopaku, która została w tej rozmowie, w której nie powiedziałaś nie, która została w łazience, gdzie płakałaś w ciszy, żeby nikt nie słyszał. Odzyskać siebie to tam wrócić i powiedzieć: już cię nie zostawię. Dziewiąty krok to spotkanie ze sobą z przeszłości. Nie z sentymentem, tylko z miłością. Nie po to, żeby przeżywać wszystko od nowa, tylko po to, żeby się zabrać ze sobą. Nareszcie. Krok dziesiąty. I to jest ta ostatnia rzecz. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Nie musisz wiedzieć, jak to zrobić. Wystarczy, że przestaniesz uciekać. Bo to, czego tak desperacko szukasz w innych, od zawsze siedzi w tobie. Nie jako teoria, nie jako duchowość, tylko jako żywa obecność, która czeka, aż wreszcie sięgniesz po siebie. Dziesiąty krok. Przestań siebie zostawiać. Zacznij siebie wybierać. I choć to boli, to właśnie to jest wolność. Bo wracając do siebie, nie tracisz nikogo. Odzyskujesz wszystko.
Rozdział 6. Zakończenie. Nie potrzebujesz drugiego człowieka, by być całością, ale możesz go kochać z poczucia pełni. Prawda jest taka. Nie potrzebujesz nikogo, by być całością, ale możesz kogoś kochać z pełni, nie z braku. Możesz być przyciągany, nie jak magnes do braku, ale jak słońce do słońca. Możesz się zachwycać, nie dlatego, że cię nie ma, ale dlatego, że jesteś. Braden napisał: to, co nas tak w nich przyciąga, wciąż w nas pozostaje. Po prostu uśpione. To zdanie może być początkiem nowego rozdziału. Rozdziału, w którym budzisz siebie, zamiast czekać, aż ktoś cię pokocha. W którym wracasz do siebie, zamiast się gubić w cudzym życiu. W którym kochając drugiego, nie tracisz siebie. Bo to, co widzisz w nim, w niej, to odbicie ciebie, twojego potencjału, twojej odwagi, twojej wolności. Miłość nie jest szukaniem kogoś, kto cię naprawi. Miłość to zaproszenie, by spotkać siebie poprzez drugiego i wrócić nie do niego, nie do niej, tylko do siebie. Dziękuję, że wysłuchałaś, dziękuję, że wysłuchałeś tego podcastu i że mogliśmy spędzić ten czas razem. W tym miejscu polecam również inne moje podcasty, jak na przykład podcast Czarna Owca, ta, która widzi więcej, z analizą cytatu Berta Hellingera o czarnej owcy rodu, a także podcast Duchowi Turyści, kiedy rozwój osobisty to tylko ucieczka, gdzie analizuję cytat doktora Davida Hawkinsa. Albo podcast Gdy forma staje się bożkiem, o duchowości, która zgubiła Boga. To także cytat doktora Davida Hawkinsa z książki Oko w oko z jaźnią. Zasubskrybuj nasz kanał, aby dostawać więcej takich treści, abyśmy mogli razem zagłębić się w kolejne analizy cytatów, które wchodzą głęboko w ciało, serce i duszę. Ta seria to Moc Słowa. Zostań, inspiruj się, wzrastaj. Zostań z nami. Inspiruj się. Wzrastaj.